Tradycyjnie pododdziały reprezentacyjne Wojska Polskiego maszerują w takt Warszawianki, utworu muzycznego stworzonego przez Karola Kurpińskiego w 1831 roku w czasie Powstania Listopadowego. Słowa napisał francuski poeta Kazimierz de Lavignon, a na język polski przełożył Karol Sienkiewicz, brat dziadka Henryka Sienkiewicza. Jest to bardzo patriotyczny i heroiczny utwór śpiewany przez wiele pokoleń naszych rodaków żyjących poza zaborami oraz w czasie powstań narodowych. Zaczynał się od słów: Oto dziś dzień krwi i chwały, oby dniem wskrzeszenia był. Warszawianka zagrzewała Polaków do walki wyzwoleńczej w powstaniu listopadowym, a 30 lat później w powstaniu styczniowym. Tę pieśń śpiewano również w domach, w szczególnie podniosłych, uroczystych chwilach, gdy Polacy chcieli wyrazić swoje przywiązanie do wszystkiego, co narodowe i związane z tradycją w nieistniejącej, ale wyśnionej ojczyźnie, z nadzieją, że zaraz się odrodzi. Warszawianka była jedną z najbardziej lubianych pieśni żołnierskich i jest najbardziej reprezentacyjnym marszem wojskowym w wersji na orkiestrę dętą. Defilady rozpoczynają uczestnicy grup historycznych. Są to piesze pododdziały rekonstrukcyjne, które odtwarzają wojskowe jednostki historyczne z okresu Księstwa Warszawskiego. W czasie defilady możemy zobaczyć, jak wyglądali żołnierze pierwszego i drugiego Pułku Piechoty Legii Nadwiślańskiej, oddziału artylerii pieszej w mundurach z okresu Powstania Listopadowego oraz drugiego, siódmego i ósmego Pułku Piechoty Księstwa Warszawskiego.
Na Placu Zamkowym w Warszawie zakończyła się defilada. Prezydent obecnie przejdzie do Zamku Królewskiego. Natomiast na krakowskim Przedmieściu za kilka minut będziemy świadkami niecodziennego widowiska – parady historycznej i wojskowej. Natomiast goście uroczystości przejdą na plac marszałka Józefa Piłsudskiego, gdzie na płycie grobu nieznanego żołnierza złożą wieńce i wiązanki kwiatów. Złożą hołd Polakom, którzy oddali życie w walce o niepodległość i suwerenność Rzeczypospolitej.
Mimo że Konstytucja 3 maja została obalona przez obcą siłę, mimo że obowiązywała zaledwie 15 miesięcy i nigdy nie została w pełni wprowadzona w życie, stała się moralnym testamentem dla przyszłych pokoleń Polaków. Budziła patriotyzm, nadzieję i wiarę w to, że któregoś dnia Polska znowu będzie wolna i niepodległa. Święto Konstytucji 3 maja z narażeniem życia obchodzono także w czasie II wojny światowej, kiedy walka o ocalenie naszej tożsamości stanowiła jedną z najważniejszych form oporu. Jaką formę przybierały wtedy obchody?
Jeszcze do roku 1939, kiedy odbyła się defilada w jakimś sensie podobna do tej, która ma nastąpić dzisiaj. Mianowicie ona się odbyła na Placu Saskim, była niezwykle okazała, była rodzajem manifestacji siły, gotowości narodu do stawienia czoła obcej agresji, bo to już było jasne, że występuje wielkie ryzyko takiej agresji. Znaczący fakt to to, że 2 dni po tej defiladzie w Sejmie minister Beck odpowiedział na roszczenia niemieckie, że Polska od morza odepchnąć się nie da. Ale to były te oczywiście ostatnie przedwojenne obchody. W latach okupacji wiadomo, że oficjalnych obchodów nie mogło być, natomiast podziemie na różne sposoby tę datę czciło. Taki charakterystyczny epizod wydarzył się 3 maja 1943 roku na warszawskim Żoliborzu, gdzie na placu Wilsona Komórka konspiracyjna podłączyła się pod niemiecki megafon, tak zwaną szczekaczkę, i przez 20 minut nadawała teksty upamiętniające rocznicę majową i w ogóle teksty informujące o rzeczywistości z punktu widzenia polskiego podziemia, przerywając tym samym komunikaty niemieckiej propagandy wojennej. Wiemy, że na placu wtedy zgromadziła się znaczna liczba ludzi, bo to był ważny komunikacyjnie punkt w mieście. Ludzie słuchali tego z odkrytymi głowami, a Niemcy, którzy też tam byli, nie zorientowali się, na czym cała sprawa polega.
Polacy, którzy tego słuchali, mieli łzy w oczach. Dziękuję tymczasem za rozmowę.
Na krakowskim przedmieściu w Warszawie rozpoczyna się parada wojskowa oraz grup rekonstrukcyjnych, które zaprezentują stroje, wyposażenie i ekwipunek historycznych wojsk polskich z różnych epok. Najpierw jednak paradowała będzie reprezentacja współczesnych polskich sił zbrojnych. Paradę otwiera orkiestra reprezentacyjna Wojska Polskiego. Za nią paradują poczty ze sztandarami organizacji, stowarzyszeń i związków kombatanckich oraz bractw kurkowych i cechów rzemieślniczych. Wśród nich są m.in. sztandary Krajowego Związku Byłych Żołnierzy Polskich Sił Zbrojnych na Zachodzie, Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej, Ogólnopolskiego Związku Żołnierzy Batalionów Chłopskich. W paradzie udział bierze kompania reprezentacyjna Wojsk Lądowych. Reprezentują największy rodzaj polskich sił zbrojnych. Służy w nich 2/3 wszystkich żołnierzy. Kompania reprezentacyjna Sił Powietrznych. Ich zadaniem jest m.in. niszczenie wrogich celów powietrznych, naziemnych i nawodnych, prowadzenie rozpoznania oraz transport ludzi i sprzętu. Kompania reprezentacyjna Marynarki Wojennej. Jej zadaniem jest rozpoznanie sytuacji w polskiej strefie morskiej i przyległych regionach. Jednostki marynarki zapewniają bezpieczeństwo żeglugi morskim liniom komunikacyjnym oraz utrzymują ciągłość funkcjonowania ratownictwa morskiego. Kompanię reprezentacyjną wystawił także Inspektorat Wsparcia Sił Zbrojnych. Kompanię reprezentacyjną wystawiła na uroczystości Żandarmeria Wojskowa i Policja. Wśród pododdziałów reprezentacyjnych wystawionych na dzisiejsze uroczystości jest także Kompania Honorowa Straży Granicznej.
Paradę wojskowych oddziałów historycznych prowadzi Orkiestra Reprezentacyjna Wojsk Lądowych. Kolumnę piechoty defilady historycznej w mundurze kapitana Legii Nadwiślańskiej prowadzi Andrzej Ziółkowski.